Siemaneczko, moi drodzy, ja jestem Lucik, to przed wami taki luźny odcinek z Genshin Impact poza Genshinem, gdyż wejdę sobie dzisiaj na stronkę Genshin Idle. To jest stronka, która mm, została mi podesłana swego czasu przez y, Ancymonków. Mm, I na tej stronce możemy sprawdzić swoją wiedzę o postaciach y, z Genshin Impact. Mamy tutaj Star Rail Mode, więc jeśli ktoś gra w Honkai Star Rail, to oczywiście tutaj również może się odnaleźć. Mamy Normal Mode, mamy Endless Mode, czyli nieskończony mode, mamy Daily Quote, czyli dzienny cytat z od danej postaci. No i Daily Ability jeszcze, okej, muszę odgadnąć sobie tutaj. Więc po, po, po kolei wszystkie te mody przetestujemy, a na sam koniec przejdziemy do Endless Mode'a i zobaczymy, ile punktów wycisnę z tego wszystkiego. Okej, dobra, zaczynamy od umiejętności. Ty po tym fragmencie jakoś nie rozpoznaję, więc muszę sobie kliknąć parę razy. To jest takie okrągłe, jakieś dziwne, ale kojarzy mi się to z Pyro, nie wiedzieć czemu. Yy, na pewno to nie jest Amber, a z drugiej strony jakiejś dużej możliwości nie mam. O! To taki ala sztylecik chyba. Nie Diluc. Raiden też nie. Ale sobie kliknę, czemu by nie, dla A I. O! A jednak tak. Dobra, dobra. <laughs> Tak to właśnie mi się kojarzył, kurde, że to jest taki Muso no Hitotachi, ale odwrócony. Aha, bo odwrócona to była ikona, dobra, nie było tematu, Jezu. Okej, jak widzicie, codziennie możemy sobie przechodzić do tej, wrócić do tej strony i codziennie jakaś inna postać jest, yy, wskakuje. Więc fajnie, że możemy sobie odgadywać po różnych tutaj szczegółach nasze postacie. Okej, teraz mamy cytat. Jeden krok bliżej, może niedługo w końcu uda mi się odkryć prawdę tego świata. The truth of this world. Kojarzy mi się to albo z Travelerem, albo Moną. O kurde. Ha! Zajebisty jestem.
Surprise, motherfucker.
One step closer. Maybe soon I shall finally uncover the truth of this world.
Nawet możemy sobie odpalić różne voice line'y w różnych językach.
もう一歩進めば、世界の真実にたどり着くことができるのでしょうか。
Mi się kojarzy ten japoński głos z takiego anime Mushoku Tensei. Tam była taka niebieskowłosa czarodziejka. Polecam serdecznie. Jeśli nie wiecie, o jakie anime chodzi, polecam. Yy, dobrze, i wczoraj był Neuvillette i jutro też oczywiście możemy powrócić. I mamy normal mode. Aha, i tutaj też po prostu musimy odgadnąć jakąś postać po różnych szczegółach. Te szczegóły to jest zdjęcie, imię, Weekly Boss, materiały z Weekly Bossa, jaki to jest region, jaka wizja, jaka broń, jaka wersja, w jakiej wersji on wyszedł, ojeju. E, dobra. Amber.
Okej, czy to na pewno nie jest łuczniczka? To na pewno nie jest Pyro, to na pewno nie jest Mondstadt. Okej, dobra. W takim razie po kolei lecimy. Mm, co powiecie na... Hmm, Alhaitham, o proszę, Alhaitham. O ja pierdzielę, jaki pech. Hm, no nieciekawie, nieciekawie. To w takim razie to musi być Claymore, Arataki Ito. On nieco wcześniej wyszedł. Okej, mamy wizję Geo. Mamy wizję Geo. Co powiecie na Żongla w takim razie? Jezu, jak ciężko tutaj odgadnąć to. O! Zajebiście! Ha! Wystarczyło mi po wizji Geo i wcześniej niż dwa kropka trzy odgadnąć. Fajnie. W jeden jeden wyszedł. Kurde, tak szybko? Nie pamiętam, szczerze mówiąc. Kurde, już tyle wersji temu to było. No ale okej, fajnie. Tutaj mamy nasz wynik, ale no ja rzadko kiedy wbijam na tą stronę. Ale spoko, fajnie. Udało mi się wszystkie konkurencje tutaj odgadnąć. W ostatniej chwili praktycznie. Znaczy nie, ja jeszcze miałem ewentualnie jednego shota. No ale dobra. W takim razie co, dosyć szybko rozpieprzyłem tą stronę. Ale Endless Mode to Endless Mode i tutaj możemy już różne skory napierniczać. Okej, to była starsza jakaś postać. Albedo. O nie, kurde, Szermierz, nie zwróciłem uwagę. Hmm. Y, Aya to może... Nie, nie Aya to, Boże. Baj... Nie, Dendro też nie działa. Kurde. Hmm, hmm, hmm. I to była wersja powyżej jednej jeden dwa, więc... Yy, hmm. Pani Beidou była w jeden zero. Chevreuse... Chevreuse? trzy kropka cztery to nie będzie na pewno to. Mm, to jest jakaś starsza postać. Może właśnie z Inazumy ktoś. Yy, to będzie na Goro. Mamy Inazumę, dobra, pięknie, to już jest sukces. Ale to nie jest łucznik. Więc może pani y, Raiden. O, znowu, pięknie. Dobra, kolejny. Kolejna postać. Fajnie. Dajcie w ogóle znać, jaki wynik wy wykręciliście na tym Endless Mode. Y, dobra, kogo by tu wybrać? Może pani Baśka? O kurde, ale trafiłem. Mondstadt, mamy Wilka i mamy jeden zero, ale to nie jest Hydro, to może Razor. Razor by, e, Razor by mi to pasował bardzo. Dlatego, że to jest Wilcz. A nie, on z Dwalina bierze. Kurde, nie pamiętam tego. Najgorzej mi właśnie po materiałach z Weekly Bossa tutaj ogarnąć. Znaczy materiałach, po Weekly Bossie. Ja tak już nie kojarzę z tych starszych postaci. Ale to jest wersja jeden zero, więc tu już mam takie duże ułatwienie dosyć. Więc może Amber tym razem wskoczy. Chociaż nie wiem, czy ona bierze z Dwalina chyba. Kurde, no właśnie. Tego się obawiałem. Hmm. Jean. Jean może brać. Kurde, też Dwalin. Ja pierdzielę. I to jest szermierz. Okej, to jest szermierz. Ostatnia szansa, to jest ostatnia szansa dla mnie. Eee, kurde.
A Traveler? A nie, Travelera nie ma tutaj. Albo, czekajcie. Yy, a Ether. Nie, nie ma Ethera. A prawda, Kaja. Kaja jest tutaj szermierzem. Pięknie, kurde. <laughs> Ale farcik, dobra. Dobra, dwa punkty już mamy. Co by tu dalej, co by tu dalej wymyślić? Yy, pierwszy zawsze jest najczęściej pudłem. Weźmy sobie Charlottę. Jakoś tak rzadko w tym Endless Modzie wypadają postacie z Fontaine, ale musiałem sprawdzić. Mm, Okej, teraz mamy Ascension Stat. O Jezu, tego tym bardziej nie pamiętam. Yy, ale spróbujmy teraz może Yoimiję. Zobaczymy, czy to jest postać z Inazumy. To nie jest postać z Inazumy. Nie mamy crit rate tutaj u niej. Mm, I to nie jest łucznik. I to jest jeszcze jakaś starsza postać, więc spróbujmy teraz wziąć... Mm, wziąć, przepraszam. Nie, nie wziąć, tylko wziąć się mówi, przepraszam, przepraszam. Yy, Chongyun. Nie, przepraszam, to jest Cryo, więc może... Kurde, nie mogę się zdecydować. Eula chyba wcześniej wypadła, ale to nie jest też Cryo. Yy, łucznik też to nie jest. Furina nie. Może Keqing? O proszę, mamy Liyue, mamy Elektro. To może Beidou w takim razie. Wpadła. Okej, nice. Albedo? Nie, to jest jakaś nowsza postać. Hmm. I to nie jest Geo, ani to nie jest Mondstadt. I zaraz po talentach tutaj, kurde. Ja nie potrafię, wiecie co, ja mam problem. Ja nie potrafię rozpoznać talentów po ikonach, tylko po nazwach. To jest mój problem, ale ta strona oczywiście gra mi jak zwykle na złość. Kurde. Prosperity, Diligence i Mora, czy tam Gold właśnie, to ja po prostu kojarzę to wszystko, mniej więcej, nie? Zwłaszcza z tych starszych regionów. Eee, mam problem. A weźmy sobie Ganyu. Okej, to na pewno nie jest Liyue. A, ona też w wersji jeden kropka dwa była, no tak, zapomniałem. Na tym samym banerze byli. Znaczy nie, nie na tym samym banerze, ale w tej samej wersji, nie? Najpierw była Ganyu, potem Albedo, albo na odwrót. Kurde. Nie pamiętam, jest tak stara. Pamiętam, że wishowałem na Ganyu, ale nie wpadła mi niestety. Tak bardzo ją chciałem. Dopiero na jej reranie, na który troszeczkę długo się czekało. Kurde. Kurde. A Fremene. Głupi jestem, zapomniałem, że to jest Cryo znowu. <laughs> To na pewno nie jest Fontaine, to już jest duży sukces. Co powiecie na Baizhu? Ja pierdzielę. Skaszaniłem to totalnie. To Cyno. Z Sumeru. <laughs> Czemu mi się nie połączyły kropki? Dobra, jeszcze jedna próba. Wow! <laughs> Dobry jestem jednak. Okej, fajnie. A jaka? dwa zero i mamy Inazumę, czyli Yoimiya, bo była później na późniejszym banerze. Chyba? Albo i nie. To? To jest jakaś czterogwiazdkowa postać chyba. Sayu.
Hm. Dobrze kojarzyłem, Elemental Mastery. Czekajcie, nie mamy tutaj szermierza, mamy tutaj Claymore. jeden zero. Xingqiu. Kurde, jak to nie będzie Xingqiu... Czekajcie, jak to się pisze. Okej, tak. Ja pierdziu! A! Dobrze kojarzyłem, że miał Morę też, kurde, z książek teraz. Patrzę, ja po ikonce rozpoznałem Mora, Mora. I... No i dobra. Na styk, na styk. Okej. pięć punktów, ale to nie jest mój rekord. Mój osobisty rekord to jest chyba z piętnaście punktów, więc jeszcze długa droga, kurde, przede mną. Ascension Stat znowu. A powiedzmy na Gaminga. Ja pier... Co? Okej. Okay. To xianyun w takim razie. <laughs> Ale trafiłem. Chong, Chong, Chong. Nie wpadł niestety. Yy, czyli to nie jest Claymore, to nie jest yy, Cryo, to nie jest liyue. A co powie pan Ayato? Crit damage, crit damage, crit damage. I jeszcze jakaś nowsza postać, kurde. Nie kojarzę za bardzo. I to nie jest Szermierz, i to nie jest Hydro. To nie jest Inazuma. Hmm. Może właśnie Wriothesley korzysta. Nie, to nie jest on. I Cryo, zapomniałem, ja pierdzielę. Aha, ha, ha. Ale lipa, ale lipa, ale ja z siebie robię teraz pośmiewisko, że ja tylu rzeczy nie wiem o tym Genshinie, nagrywam poradniki, nie? Masakra, masakra. Pani Chichi? Nie. To jest prawdopodobnie ktoś z Mondu. Ale kto z Mondu, kurde, ma crit damage'a w Ascencji? Powiedziałbym, że Eula, ale Eula jest Cryo i Claymorem, więc odpada. Diluc też jest Claymorem. Xianyun ma Elemental Mastery. Naprawdę niesamowita zagwozdka tutaj. Nie mogę w ogóle nikogo wymyślić tutaj. No, no jeszcze wersja jeden zero, kurde mać, to nie jest wersja jeden zero. To jest coś pomiędzy dwa sześć a cztery jeden. Czyli to jest, ktoś może, to jest wysoka szansa, że ktoś jest z Sumeru tutaj. Mm. A kto może być z Sumeru z crit damage'em? On ma Dendro tutaj w tym, w Ascencji. Cyno może mieć crit rate. A to powiecie na Tighnariego. On może mieć crit damage też. Ajajajajaj, dobrze skojarzyłem, ale on ma Dendro damage w tym. A co miał Cyno, bo nie pamiętam. Nie zwróciłem uwagi, czy on miał crit rate w tym, czy crit damage. Dobra, szybki strzał. Nie ma co się zastanawiać. Zajebiście. Yeah. Znowu kurde na styk. Na sakra, że ja od razu tego nie skojarzyłem, nie?
Co ja, co ja tu robię? Aha! Opera G X się uwalnia. Nie wiem, jak ja to wywołałem. Nie wiem, nie, nie, nie mam pytań, nie, nie korzystam z opery tak często, żeby wiedzieć takich rzeczy. Ale fajnie, że można robić zrzuty ekranu na przeglądarce. Tymczasem, panie Hutao, ciebie dawno nie widzieliśmy. I to jest jakaś starsza postać znowu, to nie jest Pyro, to nie jest Włócznie, dobra. I to nie jest Liyue. Czyli to jest wysokie prawdopodobieństwo, że to jest Mondstadt? O! No i proszę. No i proste, kurde. To jest Catalyst i to jest... Kurde mać, on jest z dalsza, zdecydowanie z dalsza, kurde. Nie wiem, skąd mi się wziął Heizo. Ale dobra, mamy Catalysta. Kto jest Catalystem, kurde? Yae Miko odpada. Kto jest Catalystem? Ta, Kokomi. Kokomi pasuje bardzo tutaj. Ona niedawno wyszła, dwa jeden, właśnie. Ona chyba zaraz, zaraz obok Szogunki była. W sensie obok Szogunki, po Szogunce wpadła. Bo jeszcze chyba nie było wtedy podwójnych banerów. Albo już były, ale dopiero co wchodziły. Kurde. Szmat czasu minął. Niedawno, kurde, ja, ja pamiętam jeszcze tą podjarkę na Inazumę. Bardzo mi się przyjemnie zbiera, zwiedzał ten region. No są tutaj mieszane uczucia oczywiście wśród graczy, ale ja tam dobrze wspominam Inazumę. Miała tam swoje trudności związane z puzzlami, ale co nie zmienia faktu, że była podjarka na Inazumę. No i fabularnie też było, był duży hype. Ona w sobie fabuła nie była idealna, ale to już było czuć po Inazumie, że Genshin zwiększa obroty, jeśli chodzi o jakość. Dobra, mamy tutaj panią Kirarę, ale ona nie przeszła testu, więc musimy się cofnąć znacznie dalej. Pyro i Claymore, to mi dużo mówi. To jest Diluc. Okej, dobra, nie było tematu. Dea jednak mi otworzyła ścieżkę. A mówią, że jest bezużyteczna. To jest Sumeru Claymore. Dori. Nie, Dori nie, Dori wcześniej wyszła. Kaweh. Zarąbiście, kurde, rozpierdzielam tą grę. dwa zero wychodziła Yoimiya Ayaka. dwa jeden wychodziła Kokomi. Wychodziła Raidenka. Nie, Raidenka nie. Nie Raidenka. Kujo Sara była na banerze. Mogła być na banerze, no faktycznie. Kujo Sara, Kujo. Kujo Sara, a jak nie, to pani Raidenka. Nie, to nie jest Raidenka, ja pierdzielę. Eee... dwa jeden, kto tam jeszcze wychodził w dwa jeden? Hmm, hmm, hmm. Łucznik dwa kropka jeden. O kim ja nie pamiętam. Ja pierdzielę, ty. To na pewno nie jest Yoimiya, ona wychodziła obok Ayaki w dwa zero. Na, na dzień dobry. Hm. Tak teraz patrzę po tych postaciach, nikogo nie kojarzę takiego. O kim ja zapomniałem? Jeśli to jest Yoimiya i ja tego nie pamiętam, no to na pewno nie jest Yoimiya. Nie, Yoimiya doskonale ją pamiętam, bo ja przecież przegrałem na niej e, P T. Znaczy nie przegrałem P T, przepraszam, tfu. Ja miałem zero W P T, ale gwarant był wtedy.
I pierwszy raz wtedy wydałem pieniądze, żeby ją po prostu zdobyć jak najszybciej. Już pierwszego dnia już miałem na to wyrąbane, kupiłem sobie po raz pierwszy Blessinga i zaczęło się, kurde, moje wydawanie pieniędzy na tą grę. No to teraz na zagwozdkę, kto to mógł jeszcze wyjść? dwa kropka jeden na pewno wychodziła Raidenka, Kokomi i Kujo, no to kurde, czemu ona się tutaj nie zgadza? A ja wiem, kto mógł być! Aloy! Ja pierdzielę! Ha! Fucking shit! Faktycznie, ona wtedy wychodziła, Jezu. Znaczy tak, ona wychodziła w dwa kropka jeden na PlayStation, a wersja później wyszła na wszystkie pozostałe platformy, na P C-ty, na telefony. Mhm. Kurde, jakby to było dwa kropka dwa, to bym szybciej skojarzył, ale nie, tutaj Genshin Idle uwzględniło PlayStation jednak, okej. Jeju. To było ciężkie, to było ciężkie, powiem wam. Jak się nie pamięta o Aloy, ja się łatwo o niej zapomina. Naprawdę. Niektórzy mówią, że to jest zła postać, niektórzy, że dobra. Ja osobiście mam obojętne zdanie, jakoś jej nie zbudowałem, bo mam pozostałe postacie Cryo. Aczkolwiek jakby mi, jakby mi dostała się w łapy na początkowym koncie, to myślę, żebym nią troszeczkę pograł. Początkowe konto jest spoko Aloy, ale na dłuższą metę to tak już gracze nie śmia, nie, niechętnie z niej korzystali. Dobra, to na pewno nie jest Ayato, to na pewno nie jest Szermierz, to na pewno nie jest Hydro i to nie jest Inazuma. Kto tutaj jeszcze jest włócznią? Eee, co powiecie na Shenhe może? Shenhe. Ona by tutaj też mogła pasować. Jest! Mamy ją. Dobra, dwa, szesnaście punktów, już niedługo mój rekord będzie tutaj. Nowsza postać Cryo. To nie jest... To może Charlotte znowu wpadła. O kurde, jak blisko. To nie jest Wriothesley czasem? Nie, to nie jest Wriothesley, bo jest Catalyst. Kurczę. Freminet. Jest, dobra. Pięknie. Tylko że to nie jest Szermierz. To nie jest Claymore. Ale Wriothesley może. Tak jakoś strzelę sobie. Okej, ale trafiło. Charlotte. S. No i mamy highest score dwadzieścia jeden. Bijemy rekord. Do usranej tej. No, nieważne. O kurde, ale fajny. Czy Fiszka wychodziła w jeden zero? Chyba tak. Wychodziła jeden zero. Myślałem, że jeden jeden. Jakoś tak teraz kojarzyłem, nie wiem czemu. Dobra, ja poproszę tutaj sobie teraz wziąć. Diana też wychodziła w jeden zero z tego co kojarzę. A nie, jeden jeden. Dobra, nie było tematu. Ale fajnie. jeden zero postać Claymore. Diluc. Ewentualnie. O kurde. Noelka.
Kurde. Fajnie. dwadzieścia trzy punkty. Lecimy dalej z moim rekordem. A to już coraz łatwiej mi się teraz poruszać tutaj po tym. Ciężko będzie przegrać teraz. Mamy już tutaj Hydro i nowszą postać jakąś, okej. Już jest duża wskazówka dla mnie, więc teraz sobie pójdę w Furinę. No i prawidłowo. A ja to... O kurde. <laughs> Dobra passa mi się wkrada. Okej, moi drodzy. Ja się czuję wygrany. Zostawiam sobie ten rekord na później. Ja się do, dosyć nieźle bawiłem poza Genshinem. Grając w Genshin, ale poza Genshinem. To jest naprawdę ciekawe. Ciekawe. Fajnie. Warto sobie spróbować tak dla odskoczni ten Genshin Indle, jeśli nikt nie próbował. Link macie w opisie. No i przy okazji zapraszam was na Discorda w komentarzu, gdzie możecie się pochwalić też swoimi wynikami, ewentualnie jeśli jesteście początkującymi graczami albo weteranami i macie problem ze zbudowaniem postaci i tak dalej, i tak dalej, macie jakieś problemy w grze, to tam społeczność lucikowych ancymonków wam serdecznie was tam zapraszają i służą pomocą, także odsyłam was tam. Ja się z wami żegnam, komentował Lucik i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Hej!